dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta dziesięć D, miejsce rębni, którą to leśniczy wykonywał w roku ubiegłym i obecnym jeszcze. To droga, arteria komunikacyjna szeroka miejscami na sześć, osiem i więcej metrów. Po co taka, trudno powiedzieć, no ale widać jakiś zamysł nad tym wszystkim tutaj leśniczy ma. Tu co widzimy, to modrzew posadzony. Tu od brzegu ładny, nawet taki duży, ale dalej to tutaj nie widzimy nic lub bardzo niewiele. Jakiś suchy, pojedynczy stał, widziałem modrzewik. I tyle. Coś tu się leśniczemu chyba wsnęła ta gospodarka tutaj w tym lesie, na tej uprawie, bo tutaj niczego nie widać. Niestety. Ani modrzewia, ani dęba, ani czegokolwiek. Po prostu kilka hektarów ogrodzonego badziewia. Można i tak, ale jak kto chce, widzę, że technika grodzenia płotów jest, no to oczywiście gniazdo bukowe i między gniazdem a tym, co będzie rosło, nie ma nic, no bo takie tutaj szerokie właśnie ścieżki. To, co widzimy, to też nie jest buk, to są graby. Buk zaczyna się parę metrów dalej. To należało wyciąć i dogrodzić. W ten sposób przepada powierzchnia, no ale skoro gniazda ma się pięcioarowe, no to potem trzeba kombinować, żeby wyjść z tego wszystkiego. Dlatego tak właśnie się dzieje, że później zostawia się takie place niczyje, no bo się okazało, że to, co ogrodzono, to trzeba było ogrodzić przynajmniej jeszcze o jedną trzecią więcej, a powierzchnia byłaby jeszcze większa. No niestety taką gospodarkę tutaj prowadzono, prowadzi leśniczy od trzydziestu niemal lat, a gniazda, które mają trzy ary, też nie są tutaj nowością. Idę, bo ciekawy jestem, co też tutaj leśniczy posadził. Tam widzę właśnie tego yy, modrzewia, ale tutaj nie widzę nic. I tak idę. Yy, płoty są w zdecydowanie lepszej kondycji. Technika grodzenia się z lekka zmieniła. Te płoty są trochę, na, znaczy są napięte, są pokopane takie specjalne kołki dębowe, które mają za zadanie utrzymywać ów płot, żeby pod nim nie przechodziła zwierzyna. No, widać, można, jak się trochę czegoś czepi, chodzi i ględzi, no to coś tam zawsze wyględzi. I nie inaczej to wygląda, jak tylko to moje ględzenie daje takie efekty.
Jak widzimy, tutaj mamy uprawę starą, starszą. Uprawę, którą to leśniczy tutaj wyhodował jeżynowo-dębową. Płot, na którym tutaj rośnie, co rośnie. I o właśnie, i płot, który tak się spięło tutaj, a tutaj jest przejście, dziura. Tu jest kołek, komuś się coś nie zatrybiło, komuś coś się nie, nie udało zrobić. I jestem w uprawie. Myku, myku, fiku, myku. Jestem w uprawie, trudno to nazwać uprawą, bo tu gdzie jestem, to rośnie tylko i wyłącznie odrośla grabowe, osikowe, jakaś trawa i nie ma tutaj niczego innego. No ciekawy jestem, co to takiego tutaj leśniczy sadzi w tym lesie. Temat ciekawy, bo jest to ogrodzone. Nie jest to zaorane, ale to się nie ma czemu dziwić, ponieważ o, widzę sobie modrzew jest. Gdzieś tutaj modrzew jest jeden sobie taki już zakopany. Ten modrzew zakopany, uhuhu, głęboko. Coś do połowy. A to jest jeden modrzew, nie. Tam dalej rośnie następny. Tutaj rośnie następny modrzew. Też zakopany. Tak głęboko. O, i tutaj w pogorzelisku rośnie następny modrzew, też zakopany głęboko, czy jednak gdzieś tu miejscami, ale to tutaj przede mną jest rządek modrzewi. O, tutaj już modrzew nie rośnie zakopane głęboko, bo zdążył uschnąć. Po prawej stronie, czyli tutaj, gdzie patrzy kamera, nie ma nic do tych drzew. Te modrzewie w tym rządku to wydaje mi się, że troszkę przymało jak na, jak na tego typu odnowienia. No następny modrzew tutaj widzimy, mamy. I znowu nie ma, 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 nic nie ma, nic nie ma, nie ma niczego. pięć, sześć modrzewi, to jeszcze nie uprawa. Tyle. O nie, tutaj jest kolejny modrzew. Tak, następny, następny rządek. Tam gdzieś nie było. Tutaj jest następny rządek modrzew. Aha, tutaj jest kolejny rządek. Też są, widzę, modrzewie. O. No dobrze, ale od tego miejsca do płota jest jeszcze metrów cztery. Więc po jaką cholerę, skoro sadziło się miało modrzewia, trzeba było tutaj wsadzić jeszcze jeden rząd modrzewia. A nie, jest. O, jest, przy samym płocie. Proszę zobaczyć. Proszę nie wierzyć. Jest.
No dobrze, tutaj jest modrzew, ale co jest na tamtej powierzchni, gdzie byłem wcześniej, gdzie nie ma nic, bo tutaj w tym miejscu akurat jest trochę tego modrzewia. On się już pewnie chyba skończył, a nie jeszcze. Tu jeszcze widzę jest. Tu jeszcze jest. I tyle. Tak. Dobrze. Skończył się modrzew. Tutaj już nie ma nic. Ogrodzone. Jak mówię, tu gdzie jestem, modrzew jest do tego pniaka tutaj. Jest tego modrzewia trochę. A tutaj, gdzie jestem, nie ma już niczego. Ani modrzewia, ani żadnej innej sadzonki. Pójdę dalej, zobaczę. A nie, tutaj znowu coś się zaczęło. Gdzieś pojedyncze sztuki. Tutaj jeden jest, widzę modrzewik. I co dalej? Dalej nie ma nic. Nie ma. Niestety. Z przykrością muszę stwierdzić, że ktoś tu chodził i tak po prostu sadził. O, tu jest następny. Po przejściu iluś tam metrów spotykamy kolejnego modrzewia. I tu jest następny. Po mojej lewej stronie, tam do lasu, metrów sześć siedem nie ma nic. Po mojej prawej stronie też nie ma nic. Tu na środku wsadzony jest rząd modrzewia. A nie, tutaj też jest wsadzone modrzew, tylko że coś się mu stało. O, proszę bardzo, już po modrzewiu. No, to tak fajnie wygląda. O, następny modrzew, już po modrzewiu. No, w takim pogorzelisku. Ktoś go posadził, proszę bardzo, nie ma. Kolejny modrzew, którego nie ma, tak? Dziwne tu są rzeczy, bardzo dziwne. Mało tego, że tego modrzewia jest mało, to jeszcze sporo jest modrzewi, które wyschły. Dlaczego? Trudno powiedzieć. No i znowu tutaj nie ma niczego. Nie ma tu żadnego modrzewia. Na razie to ich naliczyłem kilka, może naście sztuk. Gdzie reszta? Trudno powiedzieć. Powierzchnia spora. Sadzonki niewiele. No tutaj jest modrzew. Ale po prawej stronie do płotu nie ma nic. Tutaj, gdzie jest, gdzie stoję na środku, też nie ma nic. Nie ma. Tu jakiś taki rachityczny modrzewik sobie rośnie. Maleńki jeden na środku. Co więcej. I tyle. Tak? I koniec. Tu gdzie idę też nie widzę żadnej sadzonki. Panie leśniczy, pan sobie tu jakieś jaja pan, panie, sobie robisz, bo ogrodziłeś pan coś, czego nie ma. W dodatku nieszczelnie, bo ja tutaj wszedłem przez dziurę w płocie. No i tutaj nie ma.
Nic tutaj nie posadzono ani jednej sztuki. Ani modrzewia, ani dęba, ani, ani niczego innego. No śmieszne, to ciekawe. A nie, jednak o, tutaj się coś zaczyna. Ktoś tutaj wsadził. Tak. Tutaj rośnie modrzew. Jeden. Modrzew jeden tutaj rośnie. Tutaj nie rośnie nic. Trudno. To jakoś... O, tutaj rośnie kolejny modrzew. I tyle. Nie ma. Jakaś chińszczyzna, co leśniczemu ukradło. Gdyby były modrzewie, to by były dołki po nich, a i dołków nie ma. Śladów nie ma żadnych. Tu zakopany modrzew po same uszy, już z niego nic nie będzie. Gdzieś tak się trafiają te modrzewie, jak temu ślepemu psu. Niestety krążę tutaj w kółko, jak to w przerębli i nie widzę modrzewia, bo go tutaj nie ma. Tu ten się rozwija jakoś późno, no ale lepiej późno jak wcale, bo ten, do którego idę, to już się wcale nie rozwinie. Jakieś powody muszą być, że to tak wygląda. Następny modrzew, którego który też już się nie rozwinie nigdy. Proszę bardzo. Te modrzewie są wsadzone zbyt głęboko. Może to jest przyczyna, że tak wyglądają. W każdym razie, co któryś z tych modrzewi już nigdy nie urośnie. Mało, że jest ich mało, to jeszcze pousychało. No, przecudna sprawa. I znowu nie ma nic. Nie ma niczego. Żadnej sadzonki, ani modrzewia, ani czegokolwiek innego. Niepojęte. Ogrodzona połeć lasu. Ogrodzona połeć lasu, w której nic nie rośnie. Zabrano stąd mnóstwo drewna. Pnie po dębach, które miały po dwa, trzy kubiki. Zabrano mnóstwo drewna i nie zostawiono w zamian nic. Nie posadzono niczego. Tu, gdzie jestem, jest pustynia. Jest pustynia.
na której leśniczy nie posadził żadnej sadzonki. O, widzimy, że tu posadził sadzonkę wysoką. Już się kozioł o niej dowiedział. Panie leśniczy, jak się płoty nieszczelne grodzi, to tak się potem ma modrzew, który y, osiągnął mój wzrost. Jeszcze jedno no zagadka. Kto sadzi tak wysoką sadzonkę? Dlaczego? Co tu się w ogóle wydarzyło? Co tu się w ogóle dzieje? Tu są modrzewiki, które mają centymetrów piętnaście i modrzewie, które mają centymetrów dwieście piętnaście. Następny modrzew, który już nigdy nie będzie modrzewiem, bo spotkał na swojej drodze kozła. Dla jednych było to szczęśliwe spotkanie, dla innych znacznie mniej szczęśliwe. Po co to się tak robi? Co tutaj? Co to są za czary? Tam dalej znowu nie ma nic. Tu wsadzono tego modrzewia. Dalej jest pusto. Trudno to w jakiś logiczny sposób wytłumaczyć. Oczywiście drzewo, które pozostało tutaj jako zbędne. Płot, który leżał przewrócony przez całe miesiące. Leśniczemu wszystko nie wadzi. On tak lubi. Właśnie w tym modrzewie. Modrzewie półtora metrowej wysokości, a niektóre wyższe. Posadził tutaj, był leśniczy i rosnął. No, zobaczymy, co to z tego dalej później urośnie. Na razie to widzimy, jak widzimy. Mówię, pozostałości tego drewna, drzew, które tutaj leżą, pniaki po pięknych dębach, które tutaj rosły. Leśniczy wyciął, zabrał. Niektóre pogniły, jak tu widzimy, ta osika pocięta na wałki po metr dwadzieścia i dłuższe zgniła lata temu. Tutaj rosły wejmutki. Takie trzy ładne wejmutki. Nie rosną, bo leśniczy je ściął. Jeszcze niedawno temu, z tydzień, dwa, to widziałem, leżały na krzyżówce. Czy jeszcze są, nie wiem.
Leżały w pokrzywach. No i kolejny modrzew, na którym się pastwił kozioł. Czwarty chyba, który też pewnie już modrzewiem nie będzie. Chyba czwarty. Po co to wszystko robić? Pytanie, które sobie zadaję od bardzo dawna i odpowiedzi nijak na to sobie nie mogę. A co tutaj się wydarzyło jeszcze? Też ciekawa rzecz. Tu są ostatnie modrzewie. Tu. Tutaj metrów ze sześć, siedem nie ma nic posadzonego. Co to będzie? Czyżby i tam będzie jakaś droga nowa? Tu leśniczy będzie prowadził jakąś arterię komunikacyjną. Tam zostawił osiem metrów, tutaj tyleż samo. No i dziwy niesłychane. Dziwy niesłychane. Co to się tutaj dzieje? No ale pożyjemy, zobaczymy. A jeszcze kolejny modrzew, jak wydaje mi się, zrogowany przez kozła. Nie, jestem w błędzie, akurat nie. No i tak to wygląda uprawa.